Szanowny Panie Rektorze, szanowni goście, pracownicy i studenci. Witam wszystkich zebranych na inaugurację nowego roku akademickiego na Wydziale Elektrotechniki i Automatyki. Zapraszam na prezentację wydziału. Na naszym wydziale kształcimy specjalistów na kierunkach elektrotechnika, automatyka, robotyka i systemy sterowania oraz energetyka. Nasi studenci, korzystając z programu Erasmus, część studiów odbywają na uniwersytetach europejskich. Na Politechnice w Tuluzie wielu naszych studentów ukończyło studia z drugim dyplomem, a niektórzy obronili swoje prace doktorskie. Co roku otrzymują nagrody i stypendia. Wśród wielu wyróżnień można wymienić stypendia Fundacji Energa, Energa Operator, nagrodę profesora Szczęsnego oraz prestiżowe stypendium dziekana Ludwika Referowskiego. Na wydziale prowadzi się wiele badań naukowych, wśród których wymienię kilka. Profesor Śmierzchalski bada właściwości dynamiczne i algorytmy sterowania modelu autonomicznego statku. Pięciofazowy silnik indukcyjny opracowany przez zespół profesora Krzemińskiego nagrodzony został na targach w Hanowerze. Oto efekt badań wyłącznika nadprądowego przed skutkami przeciążeń i zwarć oraz badań zwarć łukowych w modelu rozdzielnicy. Pierwsze w kraju prace badawcze nad działem elektromagnetycznym prowadzone są przez zespół profesora Jakubiuka. Pierwszy udany test urządzenia przeprowadzono w tym roku. Badania naukowe są nie tylko pasjonujące i ciekawe, ale mogą być również fantastyczną naukową przygodą. Taką przygodą były badania związane z opracowaniem systemu magnetometrycznego do wykrywania okrętów podwodnych. Szanowni Państwo, składam życzenia sukcesów i zadowolenia z pracy pracownikom oraz młodzieży akademickiej w nowym roku akademickim.